Jeden z węzłów implementowanej sieci sensorowej został zainstalowany na parapecie w sali 106 Instytutu Matematyki i Informatyki Uniwersytetu Opolskiego. Moduł węzła został zasilony za pomocą powerbanka. Na płytce PCB węzła znajduje się moduł Arduino z mikrokontrolerem, moduł nadawczo-odbiorczy, fotorezystor pełniący funkcję czujnika światła, zintegrowany czujnik temperatury i wilgotności powietrza oraz trzy diody LED. Czerwona i żółta służy do informowania o nadawaniu i odbieraniu danych, zaś zielona służy do informowania o połączeniu węzła z kontrolerem. Za pomocą przewodu do płytki węzła został podłączony czujnik ruchu. Również czujnik otwarcia okna został podłączony za pomocą przewodu. Składa się on z dwóch części: magnesu stałego zamontowanego na skrzydle okna oraz kontaktronu przymocowanego do ościeżnicy okna. Brama składa się z modułu mikrokontrolera z modułem Wi-Fi, modułu nadawczo-odbiorczego, stabilizatora napięcia, złącza programowania, przycisku programowania, przycisku reset oraz przycisku zmiany trybu pracy. Do kontrolera wysyłana jest informacja o wykryciu ruchu. Kontroler po odebraniu informacji o wykryciu ruchu w danym pomieszczeniu zmienia kolor ikony odpowiadającej czujnikowi ruchu w danym pomieszczeniu. W momencie otwarcia okna węzeł przesyła informację do kontrolera o jego otwarciu, a tuż po jego zamknięciu przesyła ponownie informację o jego zamknięciu. System Domoticz automatycznie odświeża stan poszczególnych sensorów z kilkusekundowym opóźnieniem od wysłania informacji poprzez węzeł. Po zalogowaniu na konto administratora mamy widoczny plan wszystkich pomieszczeń wraz z odczytami sensorów umieszczonych w pomieszczeniach. Aby wyświetlić listę wszystkich dostępnych sensorów, należy przejść do menu konfiguracji, sprzęt, konfiguracja. Widoczne są na liście wszystkie węzły. Po kliknięciu na jeden z węzłów pokazują się dostępne sensory danego węzła. Po przejściu do konfiguracji urządzenia widoczne są wszystkie dostępne sensory w całej sieci.
Przechodząc do zakładki Więcej opcji, plany, plany pomieszczeń i wybraniu planu instytutu, możemy wybrać dane pomieszczenie oraz przemieścić na przykład ikony w inne miejsce. Po wciśnięciu Aktualizuj i przejściu do pulpitu ikony znajdują się w innych położeniach. Klikając na obszar danego pomieszczenia, dane pomieszczenie zostaje powiększone.